Cześć, w ramach tego tygodnia matur chcemy dzisiaj zapytać ludzi, czy jeszcze czegoś chcieliby się nauczyć w życiu.
Pływać.
Pływać? A dlaczego?
Bo nie umiem.
<laughs> Piękna odpowiedź, dziękuję bardzo.
Myślę, że języków. Jak najwięcej języków.
Super, a dlaczego?
Ale pozwalają chyba trochę lepiej zrozumieć świat, w którym żyjemy.
Poznać jakieś nowe języki. No i w sumie jak najwięcej, żeby doświadczenia zdobyć w życiu. No i to tyle chyba.
Ja najbardziej chciałbym się nauczyć modelowania trzy D. No wydaje mi się, że to otwiera dużo możliwości i można ciekawe rzeczy robić. Ja też lubię rysować i na pewno by mi to ułatwiło dużo wtedy.
Zarabiać.
Chciałbym nauczyć się na przykład e, ogrodnictwa, ponieważ uważam, że e, to na przykład by było coś, co przydałoby się nam w dzisiejszych czasach, bo za bardzo mi się wydaje, że polegamy na takich już gotowych albo przetworzonych materiałach.
Pamiętajcie, żeby odwiedzić jeszcze inne rzeczy, takie jak YouTube, Spotify, czy Apple Podcast, czy Instagram, żeby zostawić tam po sobie ślad.